Siema wszystkim! W drugim odcinku G T A San Andreas Multiplayer z Zacierem i z Pio. Dziś, dziś krążymy po mieście, zarabiając kasę, żeby zabijając ludzi, prawda?
Siemano. I zabijając ludzi.
Na razie zabiłem trzech ludzi, siedziałem trzy razy w więzieniu.
No.
To jest takie trochę.
<laughs> Ja zabijam, ty dobijasz. I trafiasz do więzienia.
I już widzę pod autostradą pierwszy cel w dzisiejszym odcinku.
To gdzie teraz jedziemy? O, tego zielonego może złapiemy, co?
Czekaj, tutaj. Dawaj ten. Nastawiaj broń. O kurde, on... Ej, ich jest dwóch.
No, to nie, lepiej nie.
A to jest gang, lol.
Jesteśmy aż tak doświadczeni.
Uuu. Czekaj, zobaczę na mapce, gdzie to jest.
Witam. Misja zrobić ostry, mocny gang.
Ten fioletowy tutaj.
Załatwiać ludzi.
O, dobra. Ten fioletowy.
A to aut autostradą mogłeś.
A tu na osiedlu domowym ktoś jest tutaj. Sam stoi.
Jak to auto.
O fuck, fuck, fuck.
Heh, <laughs> mogłeś skakać.
Czekaj. O, widzisz? Daj.
Co to?
Czekaj, ja mu... Daj, dobra, ja wysiadam. Czekaj, ja go wyrzucę z samochodu.
A, dobra. To ja się ustawię.
Uuu! Czekaj, gdzie on jest, bo ja go nie widzę.
O! <laughs> Ale się broni.
Ej, <laughs> jaka taktyka, ty.
A, na mnie jedzie!
Dobra, samochód strzelaj. Nie mogę skoczyć. On tam nie, nie ma szans podjechać przecież.
O, <laughs> zaraz będzie wysiadał pewnie. Gdzie on?
On spadł. Czekaj, on z drugiej strony jest. Kurde, spadłem.
<laughs> Nie, no nie widzę go.
No uciekł, no. Czekaj. O fuck, zabiję się chyba. dwadzieścia jeden procent.
Dlaczego?
Czekaj, ja na... Kurde, ja nie ten guzik nacisnąłem.
Ej, jesteś u mnie w gangu? Jakby co?
No, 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 no.
Zaakceptowałeś tamto?
Ty właśnie, a chociaż, czekaj. Czekaj.
Zaraz, zaproszę ciebie jeszcze raz.
Jestem pod tobą. O, dobra.
Tylko nie dednij. Jaki masz I P siedem?
Czekaj, kupię. No.
Tak. Zaakceptuj. Spawn ustawię tu.
I co, jestem w gangu?
Zaakceptowałeś?
Nie wyskoczyło nic znowu. Bo...
No i znowu nic.
Kurde.
Co jest?
Weź jeszcze raz.
Tak, sprawdzę, może jesteś już. Info... I wyjdź. A gdzie tam ten gościu zwiał?
Nie wiem właśnie.
Członkowie brak. Ale dobra, i tak tym kodem będzie, będą topki.
Czekaj.
Zaczekaj na mnie, nie zostawiaj pasażerów.
Dobra, czekaj. Gonimy tego fioletowego, co wcześniej. On już mniej H P ma.
No.
Czekaj, ja gdzie, gdzieś on tam pojechał.
<laughs>
Nie wiem, ryzykowne to będzie.
Jak myślisz, są tutaj pociągi czy nie?
Nie ma kto prowadzić ich chyba, chociaż...
A może są, wiesz. Siadamy i po ludziach. Może ktoś ustanie na torach akurat.
Ja widziałem, jakiś typek jeździł tym.
O, K.
No H!
Czekaj, e, czekaj.
No! Nie klikam zamiast H.
On jest, no zaraz wracam, to on nie można go ten.
No, specjalnie. Może czekamy, budzi się jej od razu.
Jaki typ.
Szoty.
Ale nie wiem, czy on gdzie indziej się nie zrespi, czekaj. Kogo szukamy?
I pojechał se.
Co, jaki kur...
Dobra, to kogo innego.
Daj, samochód będziesz obijał mu.
O, gdzie ja? O, znów wyskoczyłem.
Kurde.
<laughs> Mm. No zawsze gdy wsiądę, to mi się komp ścina przez kilka sekund.
Nie wiem, czy go, dogonimy go? Dobra.
<laughs>
Nie wiem, czy dobrze jadę.
Dobra, tam są jacyś ludzie. Na nich można pojechać.
Polukam.
Zaraz, nie włączyłem czasu, nie wiadomo ile czasu gram. Nie, ile czasu trwa.
No około pięć minut gdzieś nagrywamy chyba już, nie wiem.
Aj.
Tak mi się
No, może...
Tylko żeby mnie było dobrze teraz słychać, mam nadzieję.
To... Zaraz to od tego momentu jakieś dwadzieścia minut powinno starczyć, co?
No, spokojnie.
pięć, piętnaście, dwadzieścia. Dobra, stoper puszczony.
Polukam na mapkę. Dobra, przed nami jest dwóch, nie wiem. Nie, nie ryzykujemy na gang, co?
Nie, na dwóch lepiej nie. Jeszcze raz potrzebny, bo znów będzie to jak ja myślę, że gram jakieś dwadzieścia minut, to się okazuje, że gram kilka godzin.
Haha.
O, to nie zło mnie, to jak w poprzedniej części, nie mogłeś przez murek przyjechać.
Tak.
<laughs>
Tak patrzę. Gdzie ich wywaliło? Oni pływają statkami. Dobra, to na autostradę wbijemy.
Motorem po lampach.
Nie, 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 błąd mi wyskoczył.
O, ale mi lagu, myślałem, że tam wyleciałeś.
Właśnie mnie lagło też. Wojna gangów?
<laughs>
Nie, nie idę na wojnę gangów żadną.
Nieźle. Wojna ganków. Idziemy?
Właśnie nie... Wa czy warto ryzykować?
Za późno.
Nie wiem, czy warto ryzykować.
Nie no.
Ile...
Dobra, następnym razem. Następnym, następnym razem spróbujemy.
Ile masz kasy?
Co?
Ile masz kasy?
Kasy?
No.
siedemnaście i pół tysiąca, ale to chyba automatycznie ustawiony jest na level.
Ja mam pięć tysięcy. Ale...
Ale wydałeś, wiesz, jak dedniesz się zrespisz, to znów będziesz miał siedemnaście i pół.
Daj. W niego. Pa, wjedzie w nas?
Ha! Wstawaj, dziadu.
Spadłeś?
No,
Ty, ja myślałem, że ty spadłeś, lol.
pewnie się nie uda. Może? Ej! <laughs> Gdzie ja?
To jest, to jest. Ej, <laughs> jakiego ja laga miałem.
<laughs>
<laughs> Jaki lag.
Ty, a w, w meczu już dwa.
Zleciałem. Ej, stój mi! Dobra, jadzie. Jak stoję, to jestem narażony bardzo na spadanie chyba. Ej, gdzie ja? O.
Znowu spadłeś.
Znów na ziemi?
O.
Chodź samochodem może pojedziemy, co?
Co, czekaj, szybko jakiś wezmę.
Gonię motor. Siedzę.
Czekaj, wezmę ten najszybszy.
Nożem nie będę strzelał. Ej, broń muszę zmienić. A, na H.
Dawaj, wysiadaj, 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 wysiadaj.
A, wysiadać.
Najszybszy samochód w grze. Według mnie przynajmniej. Czekaj, patrzę, kogo można gonić. Autostradą jak pojedziemy.
No. Ej, samochód sam odjeżdża.
Dobra, jadę.
Sam jesteś?
No.
Jak ty na motorze siedzisz, samochód sam jedzie. O.
Jak to?
O, jesteś. Nie, mówię nadal, samochód sam jedzie.
Lol. Jak?
Kierownica pusto tam. O, pojawiłeś się dopiero.
Kurde.
<laughs> U mnie kierownica pusto, jakiś duch, a ja obok.
Pa, jak... Jak mnie wkurza, że typy uciekają. Gonię się ich i nagle wychodzą z serwera.
<laughs> No. Jeden H P i... ucieczka. Wow. <laughs>
Czekaj, tu ktoś jest na parkingu.
Gonim ich! Dobra, wstaję. Wyjścia. E, gdzie on? Mi się wydawało, że on tam był. O, tu ten dziadu.
Patrz, nie. Zawiesiłem się. No nie, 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 proszę.
<laughs> Nie no! Co za akcja.
<laughs>
<laughs>
Dobra, spróbuję go.
No i dawaj na prawo, byśmy wyjechali w końcu.
Czekaj, przepcham go.
I next level. Ile kasy teraz?
O, dobra, przepchałem.
dwadzieścia pięć tysięcy, tak?
A ja dwanaście i pół mam. Dobra, jeden. Dalej. Na autostradzie... Na...
A, jestem lepszy.
<laughs> Jaka stara babka, boż.
A, wstaj, zapomniałem.
Czekaj.
<laughs> Kto do więzienia trafi? A czy ty za strzelanie z samochodu? Ej!
O lol!
No, co to było?
O lol! Jaka masakra, ty. Dawaj, oszczeliwuj go, może on w końcu wybuchnie.
<laughs> On w końcu, kiedyś w końcu wybuchnie.
Ty, on na kapciu jedzie. Oponę ma przebitą, a szybciej od nas jedzie. Co to za...
<laughs> Lecimy!
Ty patrz, jak się rozwa... O fuck!
O ja!
<laughs>
Wysiadamy! A, na mnie jedzie! Gdzie samochód? O, wybuchł. A gdzie jesteś?
Ty czekaj, on nie przejechał. Nie, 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 proszę, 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 proszę.
Jadę w niego. O, pięć H P mam. Jakie, jak, jaki kod na leczenie? K P sto?
No, sto, nie, sto H P. Tylko ukośnik sto H P.
No wiem, wiem.
Sorry! Przejechałem cię? Nie, myślałem. Ty, ja nie...
Nie, obok.
O, osiągnąłem czwarty level. Dopiero się pojawiło.
Daj.
Jakie tecy? Ja klikam.
Nie, czekaj, nie, nie, nie siadaj, nie siadaj, nie siadaj, nie siadaj.
Przyciski pomieszałem. Dlaczego nie?
Szybciej coś weźmiemy.
O, jestem wyleczony. <laughs> Ej. Dobra, wysiadam.
Jak my te samochody zmieniamy? Mała bania.
G. I wsiadam.
Jadę.
I no samochód sam jedzie. Ej.
Dobra, dawaj, strzelaj.
A, tam on.
Kurde.
Nie no, jak mnie rzuca. Nie wiem, gdzie on jest.
No nie gadaj, że znowu się zawiesiliśmy.
<laughs> Nie no. To już chyba żarty jak. Hmm. Anka. Ja... O.
O, ja go zepchnąłem.
Gdzie on? Stanął. To jest skojarzenie.
Zaraz wybuchnie. Powinien przynajmniej.
No, jechać na niego. Się... Szkoda, że bazuki nie mam. O, dedu. Nie dedu. Gdzie on?
Co, wyszedł z serwera.
No nic się nie pojawiło, że wiesz, jest pełny magazynek.
Dobra, ja go po prostu wyrzucę z samochodu. Nie ma bata, ja się nie bawię.
Ej, a on mnie zabije w tym czasie.
<laughs> Jaki mały ten idiota.
O. Jedzie prosto na maskę.
Przejechał mnie. <laughs> Co tu się dzieje?
Do więzienia powinien trafić.
Znowu mnie przejechał.
Znowu po tobie? <laughs> A, myślałem, że zabił. A gdzie? A.
Pali się.
Zabijać go! Wyszedł?
Do wody skoczył, ty. Jaki głupek.
To za farciarz.
Zabiłem go.
Super. A ja pływam.
<laughs>
O, następny w wodzie. Gdzie on?
Widzisz to? Czekaj.
Ja w wodzie jestem jakby co.
O fuck, ktoś od tyłu mnie zaszedł.
Straszny film cztery.
<laughs> LOL, uciekaj szybko.
A gdzie ty?
Czekaj, nurkuję sobie.
Ja właśnie wyszedłem.
Tylko uważaj, bo on tam gdzieś chodzi.
No, jest na statku.
Dobra. To czekaj, schowamy się.
Cezar. O, zabiję go zaraz. Aj, przyładowałem na sam... Tak, dedu.
To dobrze, masz kasę?
No, mam trochę.
Ty respił się znowu.
sto H P.
Uważaj, z tyłu, z tyłu!
No, nie mogę! Mój się leczył, nie mogłem się ruszać.
O! Padłem.
A gdzie ty? Się wyrespiłeś koło mnie?
Nie wiem. Jakiegoś arka zabijam. Co? Dwa magazynki po nim.
Nie no.
Czekaj, jak... Idź do sześć.
Akceptować czy nie?
No.
Dobra, masz, pozwalam.
<laughs> Czekaj. Hmm. Zaraz myślę.
Na headshota strzelić.
Nara. <laughs> Nara, czekaj. Jeszcze... Ja wezmę jakiś samochód. Czy lepiej...
O.
Samochód lepiej.
Nie ty.
Jednoślady. Kład. Jednoślady. Kład. Lol.
O, kłady, dobra.
Nie no, co ty?
Może by nie na mnie.
Daj.
To ma być kład.
Nie, a to jest...
Chwilka, stój, czekaj.
Tu jest ktoś. Na spawnie. O lol!
Gdzie ja? Gdzie? Jak ja latam? Lecę.
Zabiłem kogoś znowu.
Nie zdążyłeś mi... Nie pozwoliłeś mi strzelić w niego. Ale u mnie on cały czas żyje. Leży. Dopiero zginął. Ej, tam ktoś.
Właśnie coś mi się pokazało, ale zniknął już.
Halo? Jesteś?
Jestem. Czekaj.
O! Nie we mnie! Zaraz dednę.
O, ja też!
Może ja ciebie nie zabił zaraz. Ej, w, który, w kogo ja strzelam?
Jestem trup.
Sorry?
<laughs> Ale...
Kilka razy w ciebie poszło, myślałem, że to w niego. Nie no, ile on ma tego H P?
Czekaj, tepnąłem się.
Eh, help me!
Czekaj, je...
Help me! dziesięć H P! <laughs> Padłem.
I? Czemu nie ginie? No wysiadaj stąd. No nie gadaj, że go nie zabiłem.
O! No nie mogę się ruszyć!
O, żal.
Ta arena mnie za...
Przykre to.
Na te to panie? Idź do.
Weź ukośnik L S.
L S?
No, ukośnik L S.
O, super. No tak, Los Santos.
Hm.
A i tam pod tym... czymś.
Siadaj.
Gdzie ty dzwonisz gdzieś?
<laughs>
Myślałem, że w skrzynce siedzisz. <laughs> Zaraz, coś mi wysyła. Jak chcę iść. <laughs> A, to do ciebie.
Dobra, daj.
Dobra, to pojadę trochę.
No czekaj, chata.
Już? I po ptokach.
<laughs> Ty, czekaj, za nami ktoś będzie zaraz chyba. Nie mam pewności.
Ciekawe.
Ej, ja się boję latać. O fuck.
Iu!
<laughs>
<laughs> To jest coś. A gdzie ja? Ale mi komp ścina.
Ty, ktoś jedzie tutaj.
Gotowy?
Czekaj, on u góry jest.
U góry?
No.
A nie mogę przyjechać. Teraz w jednym miejscu jest.
Nad, nad nami jest. Wjedź na ten mostek. Wyskocznie tam.
Gotowy?
No.
A, tam on. Ciekawe, czy uda się wjechać. Dajesz, wal.
O, ale fajnie.
Ej, utknęliśmy!
Lol. <laughs>
<laughs>
I daj... Dajesz jeszcze raz, ale laga miałem krótkiego.
Mnie też. Cały czas laguje.
Czekaj, ja tam podbiegnę do niego.
Dobra.
Tam jest.
Wjeżdżam. Spróbuję w niego wycelować. No po prostu. Teraz nie trafiłem. A, na głowie swojej jadę.
Pajak się. Kitra. <laughs> Ja go tam widzę.
Jak wygrywasz?
No. Jeszcze mi nic nie zabrał, a ja go widzę. On takie... Przewiduje.
Ja go widzę, a on mi nic nie zabrał.
<laughs> O, teraz... Ty, pięćdziesiąt... Ej, jak on... Nie, nie, nie! Zabiłem się. A nie.
<laughs> Zabiłem się.
A nie, jednak siedem procent zostało.
No ja nie mogę wjechać, ten motor coś nie jest skrętny. Boczno, jest boczno skrętny. Tylko prosto by jechał. Jeżdżę koło ciebie, nie mogę zakręcać. No co z tym motorem?
Czekaj, ja się boję, że jak wychylę się, to on mnie zabije. Samochód wziął.
Wiem już, o co biega.
Ktoś go przejechał samochodem.
No gdzie ty?
Aaaa!
Biegnę! To on?
<laughs> Zabił mnie.
Uda mi się jego?
Nie wiem.
Kucnął! On mnie, a jego defa.
Dobra, tepam się szybko.
No i następny na mnie! Dziadu. Dwóch się rzuciło.
Co, karny? Ej. Karny jest na meczu. Lol.
Gdzie ty?
Czekaj, biegam tu.
Los Santos? Jesteś?
trzy dwa, jaki mecz? O lol.
Jaki mecz?
Chelsea, Chelsea Rubin.
A, tam. Widzę cię. Już biegnę na pomoc.
Ale typek lagi miał.
<laughs> A, ciebie też tych dwóch wybiło.
No.
Ja ten kreatyw ostatnio. No, nie, ani jedna strzał celny. No, ile nie się ładować.
Level up. Czekaj, mam fajny pomysł, ale nie wiem, czy on mi wyjdzie. O kurde, nie, no, dobra.
I dedł. U.
Przejechał, przejechał mnie ktoś.
Gdzie ty? <laughs> Dawaj samochód. Twórz od razu.
Dobra.
Gdzie ja w tą
Idź do sześć.
L S.
Idź do sześć.
No. No. <laughs>
Chodź za mną.
Nie no, przez te lagi nie wiem, gdzie biegnę. A! Spadam! O, o.
Kurde, kamizelkę kupił.
E, chłopy. Dednąć. No i... Wszystko.
Ale tam laguje tego typa.
Jazda na kreatywa.
No, że kałacha nie ma.
Zacier, gdzie jesteś?
Na tym, na tych skrzynkach.
Co?
Widzę ciebie z góry.
A, tam.
Jak tam ktoś lata, lol.
O, dedu prawie. Zabiłem gościa, ale... Kto go zabił? No tamten dziadu. No i mnie, dedu.
O nie, spadam.
<laughs> No gdzie ja? O, się zrespiłem. Nie no, grę mi wywaliło.
Ja, czterech naraz się strzelaliśmy.
O, zrespiłem obok takiego, koło takiego jednego, mogłem w plecy mu strzelać, się grę mi wywaliło w tym momencie. Czarny monitor. <laughs> What the action?
Jakiś idiota do mnie podbiega. No nie, nie, ja nie wiem, co jest z tą grą.
<laughs> Z tą grą.
Z tą.
Crash. Nie no. Wywaliło mi. Sampa.
No, jaki, jakiś cheater to jest, bo on tak za szybko biega coś.
Sampa mnie wywaliła. Dobra, to może kończymy, bo już czas się kończy.
No to...
Co?
Dobra. To...
No.
Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania naszego programu. A na koniec... Nie wyskoczę jednak.
<laughs> Żegnamy się.
Ale czekajcie, rozpędzę, rozpędzę się i epickim skokiem zakończę ten odcinek. Jeżeli się uda. Albo nie, motorem, motorem, motorem. I dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do następnego razu.